Kupiłeś Dendrobium Nobile rok temu, no nie kwitnie. Robisz wszystko tak jak trzeba, czyli podłoże, nawadnianie, przechładzanie. No nie kwitnie. No dlaczego nie kwitnie? No to opowiem Ci w następnej części filmu. I chciałam przeprosić, część filmu jest zrobiona w pionie, ale to wiecie, tak jak mówiłam, potknięcie debiutantki. To zapraszam na film. No dobrze, no to więc tak. No dlaczego jedne dendrobia rok po zakupie kwitną, a dlaczego niektóre dendrobia rok po zakupie nie kwitną? I na tych dwóch przykładach Ci pokażę. To było zakupione w marcu 2024. Ten był zakupiony w marcu 2024, ten chyba kwiecień 2024. No miesiąc, góra półtora różnicy. I teraz zobaczcie. W przypadku tego, no on na pewno nie zakwitnie, ale dlaczego? Dlatego, że jak kupujecie dendrobium, to znaczy jak ja go kupowałam, to w doniczce była tylko jedna pseudobulba. Tak ona była cała obsypana kwiatami, pięknie to wyglądało, ale tutaj, tu, w podłożu nic innego nie było, tak? Czyli był tylko jeden pęd, ta pseudobulwa. Po zrzuceniu liści, on taki, ciężko mu jakoś było, no w każdym bądź razie zaczął potem wypuszczać, ale widać, że wolno mu to idzie, tak? Jeden, drugi, trzeci, dwa jakoś mi padły. Raz to się w ogóle przewrócił, bo była taka nawałnica, on był na dworzu, nie wniosłam, no połamało się tam trochę tych młodych, no stało się jak się stało. I teraz tak, no na pewno on w tym roku, czyli on powinien zakwitnąć w kwietniu, w marcu, no nie zakwitnie. Nie zakwitnie, dlatego że te pseudobulwy, one są bardzo malutkie, są młode, niewykształcone, widzicie, tu jeszcze jest o zielone, tak. I takie dendrobium zakwitnie dopiero za 2 lata. Dlaczego? Dlatego, że dendrobia kwitną na pseudobulbach, które mają 2 lata. I teraz tak, a teraz pokażę Wam drugie dendrobium. Ono było kupione, tak jak mówiłam. I teraz proszę zobaczyć. Tutaj jak kupowałam to dendrobium, to była tak, to jest ta stara łodyga, to. Też cała obsypana kwiatami, ale była też ta i była ta. Tak? Tyle się działo w podłożu, czyli w sumie były 3 pseudobulwy. Ta, która kwitła, ta, która nie kwitła, no i ta taka, nie wiem, chyba ułamana, ale ona taka po prostu była. Jak ja kupiłam, no to może to być tak, że to po prostu była ta stara pseudobulwa, która dała życie tej, co prawda trochę mało, bo z reguły powinny być minimum 3 przyrosty. No ale dobra, nie będziemy się czepiać. I teraz tak, proszę zobaczyć. No roślina. Ja wiem, że to nie jest spektakularne, jest to małe, ale no ta bulwa taka, ona była taka nie do końca wykształcona i ona później jakby nie do końca rosła, ale zakwitła, widzicie?
Widzicie, tu będą pędy kwiatowe małe, bo małe, nieważne. Te to są te, które urosły w tym roku, tak? Czyli ta i ta. Widać, one są jeszcze, no, prawie że wykształcone. Prawie że. Jeszcze nie jestem pewna, czy tutaj nic, ale nie widać, żeby, o, widzicie? Kiedy można poznać, że pseudobulwa już jest dorosła, no bo już tam więcej nie ma żadnego liścia, tak? Czyli no powinna być wyższa, ale no nie wiem, może gdzieś, chociaż tutaj taka, słuchajcie, no taka gruba, fajna, taki tłuścioch. I te pseudobulwy zakwitną, ale dopiero za rok. Czyli one dadzą kwiaty, ale dopiero wtedy, kiedy po prostu będzie ten ich okres kwitnienia. I teraz powiem tak. Nie ma cudów, po prostu jeżeli kupiliście coś takiego tak jak ja, gdzie tu nic się nie działo, to choćbyście chodzili, czarowali, cudowali, odmawiali, nie wiem, jakieś voodoo, czary, nic nie pomoże, po prostu nic nie pomoże, ponieważ pseudo... No i tak jak mówiłam, no po prostu nic nie pomoże, naprawdę, wszystko będziecie robić w porządku, wszystko tak jak trzeba, no niestety trzeba będzie trochę poczekać. Także, no co, no w tej następnej części zrobiłam drugą część, gdzie po prostu omówię, jak powinno się pielęgnować te dendrobia. Ten kawałek filmu już robię troszkę później, zresztą specjalnie, bo chciałam zobaczyć, że jednak to, co mówiłam, to jest ta pseudobulwa dwuletnia. Ona zakwitła. Ona zakwitła chyba około 2-3 tygodni temu. Na razie sobie fajnie kwitnie. Nie kwitnie jak najdłużej. I teraz tak, kochani, no kanał młodziutki, prosiłabym o lajki, subskrypcje, dzwoneczek, etc., etc., no udostępnianie. Naprawdę potrzebuję mocno, mocno Waszego wsparcia. A mam nadzieję, że ten film też Wam był pomocny. Myślę, że po prostu no, trochę rozjaśnił jakby tą tajemnicę, dlaczego to Dendrobium Nobile po roku nie kwitnie. No tak, no to się nagadałam. Pewnie do zakupu roślinki prawie że zniechęciłam. Ale powiem Wam tak, no nie ma nigdy sytuacji bez wyjścia. Więc co w takiej sytuacji co zrobić? I to jest tak, no niestety rytmu biologicznego rośliny nie da się oszukać. No nie da się oszukać, żeby mieć takie potem piękne i na dodatek pachnące kwiaty. Ale co można zrobić? I już Ci mówię. Bo możemy oszukać po prostu samych siebie. Czyli kupujemy dendrobium w jednym roku, takie kwitnące, no bo najczęściej się kupuje w formie kwitnącej. Za rok kupujemy albo takie samo, jeżeli chodzi o kolor, ewentualnie możemy dokupić sobie w jakimś innym kolorze. I w momencie, kiedy przychodzi ten moment do przesadzania dendrobium, Sadzimy obydwie rośliny do jednej doniczki i wtedy no nie ma siły, będziesz miał co roku kwitnącą roślinę, tym bardziej, że tak jak Wam mówiłam, pseudobulwy muszą mieć 2 lata, żeby zakwitły, ale czasami może Wam się zdarzyć tak, załóżmy, roślina wypuściła trzy pędy, tak, czyli trzy te pseudobulwy, dwie zakwitły, jedna nie zakwitła. Nie martwić się tym, dlatego że czasami też dendrobia potrafią kwitnąć w wieku 3 lat, czyli na przykład dwie zakwitną Wam za 2 lata, jedna za 3 lata. Dlaczego tak jest? No musicie też zrozumieć, że te kwiaty, znaczy te rośliny, jeżeli chodzi o storczyki, akurat dendrobia, je się trochę steruje. Czyli producent po prostu trochę manipuluje, żeby one no, na przykład właśnie były dostępne powiedzmy od października, nawet i do końca kwietnia, czy nawet do końca kwietnia, żeby były dostępne w sprzedaży. No, wiecie jak to jest, no zasadniczo te storczyki kwitną w pewnych określonych miesiącach. Najczęściej, jeżeli chodzi o Polskę, no to u nas po prostu przy naszym klimacie, przy naszych warunkach, one najczęściej kwitną listopad, grudzień, styczeń. No czasami może to być przesunięcie na luty, ale to nie jest tak, że ten okres ich kwitnienia to jest półroczny. No nie jest tak. One po prostu też muszą troszkę dojść do siebie, żeby po prostu jakby ta manipulacja, no one muszą wrócić na właściwe tory. O, może tak <laughs> najprościej, jeżeli chodzi o te rośliny. No dobrze, to by było w tej sprawie tego małego oszustwa. Oczywiście to jest druga część, natomiast będzie jeszcze trzecia część i w tej trzeciej części opowiem Wam już, jak pielęgnować dendrobium po przesadzeniu dendrobia, które zostało zakupione, czyli kiedy zmieniamy podłoże produkcyjne na już takie podłoże, tak jak widzicie, o, zobaczcie, jakie ładne korzenie, kiedy to podłoże już jest docelowe, że tak powiem. I tam wtedy, w tym następnym filmie, wtedy już dokładnie powiem, jak pielęgnować taką roślinę, która już jest w naszym podłożu. To naprawdę są dwie różne rzeczy. Często właśnie storczyki nam zagniwają, bo po prostu postępujemy z nimi tak, jak ze storczykami, które rosną w podłożach docelowych. To są dwie różne rzeczy. To co, kochani, no nie będę Wam już dłużej czasu zabierać. No super, cieszę się. W ogóle słuchajcie, no te filmy to mi taką radochę sprawiają, że heja. Także zapraszam do obserwowania mojego kanału, zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. No i co, pozdrawiam, pa!